Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Wam pokażę jeden z moich zbiorniczków, którego dawno chyba nie pokazywałem, albo ostatnio w ogóle go nie pokazywałem. Te krewety dostały białą tapsę. Teraz pytanie do Was, napiszcie w komentarzu, co to jest za tableta. Osoby, które hodują krewetki albo mają styczność z krewetami, pewnie, pewnie od razu będą, będą wiedziały, co to za kreweta, co to za tabletka. Jak widzicie, krewetki bardzo szybko i ochoczo reagują na tego typu pokarm. Krewety to oczywiście Camouflage Tiger. Camouflage Tiger na podłożu Platinum Soil. Tutaj mamy podłoże Platinum Soil. Cienka warstwa, jak widzicie, nie ma za dużo podłoża, bo jak już nieraz mówiłem, że nie zaobserwowałem różnicy dużej między, słuchajcie, bardzo dużą ilością podłoża, a w momencie, kiedy jest mniej tego podłoża, to także żadnej różnicy nie widziałem. Dlatego przeważnie sypię cienką warstwę podłoża z pół centymetra, centymetr i to w zupełności wystarczy. Zbiorniczek z krewetkami Camouflage Tiger od jakiegoś czasu u mnie funkcjonuje. Zakupiłem od kolegi na Allegro gdzieś tam dziesięć sztuk tych, tych krewetek. No jak widzicie, jest ich teraz znacznie, znacznie więcej. Jak widzicie, są dorosłe, są takie podrostki większe. Jest sporo też maluszków. Samic z jajami w tym momencie nie wiem, czy, czy są, bo zbiornik jest dosyć zarośnięty. Zaraz Wam zresztą pokażę, jak wygląda sam zbiornik. Ale zbiornik jest ogólnie dosyć mocno zarośnięty, dlatego samiczki być może gdzieś tam są. Ale ostatnio trochę samiczek mi wypuściło sporo maluchów, więc być może aktualnie samiczek, samiczek nie ma, ale jak widzicie, maluszków, podrostków jest sporo. Nawet, zaraz poszukamy, są takie, nie te, te są jeszcze, to już są takie, wiecie, młodziaki, nie? To już są młodziaki, ale poczekajcie. O, tu idzie fajna sztuka. Niech się bokiem ustawi, ale chyba już jaja wypuściła. Wydaje mi się, że to już jest samiczka, która już Tak, to już jest samiczka, która już nie ma jajek. Miała jajka i zaraz będziemy szukać, bo jestem przekonany, że maluszków, takich przecinków e, sporo tutaj jest. Ale poczekajcie, poczekajcie. O, zobaczcie tutaj, tu, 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 tu. O, o, widzicie? Idzie sobie. Centralnie na środku przy szybce. Na, na, na kuś, weź rączki. Moja córa jest ze mną. To jest wierny mój kompan tutaj przy krewetkach. Się uśmiecha. Powiedz cześć, Natalka.
Cześć.
No, także Natala, jak ja tylko coś kręcę i tylko usłyszy, że tato jest w, w swojej kanciapie krewetkowej i, i pokazuje krewety, to córa jest od razu, nie? No, także widzicie, że krewetek trochę jest. Zaraz Wam pokażę zbiorniczek, jak wygląda i jaką tutaj filtrację ma. Ale sobie odjedziemy trochę kamerką. O, i teraz zrobimy sobie ostrość na zbiorniczek i zobaczcie. Wygląda to tak. I tak jak, słuchajcie, o, Natala macha. I tak jak Wam mówiłem, jeżeli mech wygląda pięknie. <laughs> Nakuś, przestań, bo to tak kręci. Jeżeli mech wygląda pięknie, w sensie, że nie ma glona, nie ma nitek, ten mech nie gnije w jakiś sposób, no jest ładny, soczysty, zielony, to u mnie, e, no nie mogę powiedzieć stuprocentowo, że tak jest, ale no u mnie się tak sprawdza, że wtedy w zbiorniku wszystko dobrze się kręci, nie? Jeżeli mamy jakby tutaj roślinność pod kontrolą, nic się z nią nie dzieje. Zobaczcie, mamy rogatka też pięknego, soczystego, kompletnie nic się z rogatkiem nie dzieje. I zobaczcie teraz na filtrację. Filtracja jest tak. Stary filterek, który mam już kilka ładnych lat, tylko gąbki płuczę. Jest to Sera L trzysta. Sera L trzysta, ten największy filterek z firmy Sera. Tutaj obok jest Sera L dwieście. Tutaj jest obok Sera L dwieście, tylko że gąbkę założyłem taką niebieską, gruboziarnistą. Widzicie? Ma grube... Nie wiem, czy to widzicie. Przybliżę wam trochę. O, widzicie? Gąbka taka bardzo, bardzo gruba, żeby mi się nie, nie zapychała, żebym jej przez cały okres funkcjonowania tego zbiornika nie tykał. Żebym nie musiał jej wyciągać, płukać i tak dalej. To jest gąbka z grubymi oczkami i ona tutaj no, yy, ma po prostu działać cały czas. No, a zbiorniczek prezentuje się tak. Naprawdę krewet jest... Napuść, czekaj. I naprawdę tutaj krewet jest yy, cała masa. Cała masa krewet. Samice, zobaczcie, jakie wypasione, fajne. Tylko że mówię, no jajka, jajek już nie mają, bo wypuściły, że tak powiem, maluchy i tych maluchów jest naprawdę dużo. Takich małych przecinków, podrostków. Widać zresztą kilka pokoleń, nie? Bo możecie zobaczyć, że są krewetki średnie.
Średniej wielkości, tak jak na przykład ten osobnik tutaj. Później są krewetki jeszcze mniejsze, tak jak na przykład ten osobnik tutaj po środku, o. A są też takie malutkie przecinki, jak przed chwileczką Wam gdzieś tam pokazałem, nie? No także tak się, słuchajcie, zbiorniczek prezentuje.
Takie malutkie.
No malutkie.
Tak, tak małe mogą chodzić sobie.
Jeżeli, no, jeżeli interesuje Was, jaka tutaj jest przewodność, to już biorę miernik i już Wam wszystko pokazuję. Dobra, mam, słuchajcie, mierniczek i już Wam wszystko pokazuję, jak to tutaj w tym zbiorniku wygląda. Ok, i teraz tak, mamy tutaj dwieście, czyli poruszam, dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści mikrosiemensów. Tak wygląda ten zbiornik, dwadzieścia dwa stopnie niecałe w tym zbiorniku. Na K, nie rozrabiaj.
No i ja.
Dobra, dwieście dwadzieścia mikrosiemensów, dwadzieścia dwa stopnie niecałe temperatura w tym, w tym zbiorniku. No i tyle. I to wszystko. Przewodność, jak widzicie, jest taka. G H to mi daje około sześciu. No i to wszystko. Mówię, jak już mówiłem, podłoże Platinum Soil, cieniutka warstwa. I napiszcie w komentarzach, co to za tableta. To...
Hello jeszcze.
Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Na cichutko.
Hello.
Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i trzymajcie się. Cześć, cześć.
Hello.